Chciałam wam pokazać te jaszczurki żyworodne, które siedzą w takim czymś. W szkiełku małym. Więc właśnie teraz zacznę jeszcze. Za 3, 2, 1 już. Muszę. O, to jest on. No. Już ma 14 cm. Albo 13. O, jest ładny. O, widzę nawet samicę. Czekajcie chwilę. Już ją wyciągam. Udawie. Mam je, mam je. Mam dwa. Tutaj mamy samicę. Przyszłą mamę. Tutaj mamy przyszłą mamę. Mam przyszłego tatę. O nie, nie, nie. Nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj. Nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj lecimy. O tutaj. Nie na mnie, nie na mnie, nie na mnie. Teraz właśnie chcę im zrobić takie makro. No i za dobrze nie widać jednak na tej korze. No to lecimy na drugą. Złaź. Złaź, puszczaj się. O, samica. No, ta głowa to jest piękna. Maksymalne zbliżenie. Na jej plecy. Dobra. Do ciebie, pani. Masz. Czekaj, ja cię mała zabieram, bo ty jesteś taka i tak chuda. Ja nie wiem, kiedy. Wy nie prawie w ogóle nie. Kiedy wy ostatnio jedliście? Nie wy macie. O,